Witajcie kochani, powiedzmy sobie szczerze, zrobił się bajzel z tym nagraniem, bo eksperymentuję ciągle z tymi dwoma kamerami i mm, zrobiłam odwrotnie niż zwyczajnie i miałam na ekranie inaczej wyświetlone, nagrało się inaczej, więc obraz stołu jest bardzo zbliżony, więc jest jak jest, słuchajcie, przyjmijcie to tak jak jest. Eee, Teraz możecie sobie wybrać kartę lub kamień, a potem będą nagrania. Witajcie kochani. Dzisiaj mój kot postanowił <laughs> rozłożyć się na kartach, więc nie wiem, co wyjdzie z tego czytania. Co, Kituśka? Schodzimy? Tak? Schodzimy czy nie? No powiedz. Idziemy sobie gdzieś? Chodź, cię przełożę. Na twoje włości. Tu masz swoją chusteczkę. Masz swoje legowisko, moja droga panno. <laughs> Chodź, myszka. Okej. Dobry kotek, tak. Dobra, no to dobra, zaczynamy. <laughs> Tutaj macie, słuchajcie, trzy karty do wyboru. Wybierzcie sobie, co wam pasuje, a ja sobie tymczasem... To jest taki kryształ. Ametyst, kryształ górski, celestyn. Zrobimy jeszcze też tylko... O, kot się położył, super. Zrobimy sobie aniołkowe. Oczyścimy sobie energię. I teraz mogę wyciągać karty. To jest tydzień, dzisiaj się zaczyna, czyli chyba jest szesnasty bodajże, od poniedziałku do niedzieli. To będzie w opisie. Dodamy Wam kilka kart, żeby było co wybierać. Dobra. Tam w opisie macie wszystkie czasówki, tak? Ostatnio nie wpisałam jednej faktycznie. Dziękuję, że zwróciłyście uwagę. Dzisiaj, słuchajcie, nie dzisiaj, jutro. Jutro jest malowanie, jeżeli ktoś ma ochotę na malowanie intuicyjne, to zapraszam serdecznie. <laughs> Jutro o dziewiętnastej spotykamy się na Zoom. Nie musisz umieć malować, żeby to się stało. Cena jest siedemdziesiąt złotych, więc bardzo przyzwoita. Wychodzicie z tego z obrazem i z umiejętnością malowania intuicyjnego, jeżeli jeszcze nie umiecie. Bardzo fajne doświadczenie. Kto nie wybrał sobie, no to już chyba sobie nie wybierze, bo kot tutaj postanowił <laughs> zostać. Dobra. Kituś, kochanie moje.
Bierzemy kota. Tu się zaczepiło, wszystko się kurczę. Co to za dzień, słuchajcie. Masz tu kamyczek, gdzie, kochany kocie mój. O. Proszę. Zobacz, co tu się dzieje, patrz. No chodź, kamyczek ci rzucimy. Proszę bardzo. No. Dobra. <laughs> Słuchajcie. Mm, lecimy. Wybór pierwszy, proszę bardzo. Dobrze. Kartą, kartą waszą główną był balans. Ja ją sobie położę tu, w związku z tym. Tutaj macie... O! Ta jest piękna karta, ja ją bardzo lubię. Ona jest taka... Dążenie do jakiegoś celu. Tu mamy... Tu jest dużo ruchu. Tu jest dużo ruchu, słuchajcie. Zresztą proszę bardzo, inspiracja. Słońce, super. Mhm. Słuchajcie, sobie tu wsadzimy, słuchajcie. A tu, tu, i tu, tu, i to, tu, i wszystko gra. Prawie. Eee, brakuje jednej karty, nie? To weźmy sobie taką małą jedną. Macie ametryn. Nawet nie znam tego kamienia, powiem szczerze. Ale to nic. Więc wy, moi drodzy, w tym tygodniu te dwie karty mi się podkreślają jako dwie podstawowe. Um, Paź buław i królowa buław, czyli dużo działania, dużo ognia. Tutaj to się układa w taką jedną wielką kulę, jakby się kilka rzeczy naraz złożyło i będziecie mieli jakby ochotę działać, kreować, tworzyć coś ewidentnie. Nie dość, że będzie ochota, to będzie też zapał, chęć, tak? Uczyć.
Czegoś się nauczycie na tym w ciągu tego tygodnia. Idziecie do jakiegoś celu też, tak? Ta karta jest przepiękna, zobaczcie, taka zielona, tak jakby on naciskał cięciwę i wszystko go prowadziło w jednym kierunku. Tak jakby wręcz, no wszystko się układało tak, żeby w jednym kierunku. A co ten ptaszek tutaj? Bo tu jakiś ptaszek się uderza o ten łuk. Jakiś inny obserwuje. Te drzewa są dla mnie takim echem. Tak jakby to było takim, jakby to się układało takim echem, które już po prostu coś już działaliście wcześniej, to tak naprawdę jest efekt y, jakichś działań wcześniejszych, tak? To, co się tutaj dzieje. Macie ka- e, kartę Ametrin. Balancing Masculine and Feminine Energies. Balance. To jest, widzicie, e, energie żeńskie i męskie, balansowanie ich, tak? Allow your feminine side to creative inspire you. Pozwól swojej żeńskiej energii kreatywnie Ciebie zainspirować, a twojej męskiej energii dać Ci pewność siebie. Także no to kreowanie, działanie, coś tutaj się dzieje, tak, w tym kierunku. Bardzo tutaj się podkreśla to, powiedzmy sobie tak. Yy... Ja jestem ciekawa, jak to okienko tu się włączy, zobaczymy. Słuchajcie, macie tak, pięć inspiracji, a pięć inspiracji to jest co? To może mówić oczywiście o czymś takim zazwyczaj, że jakby tu jest jakaś rywalizacja, gdzieś się wspinamy, tak? Ale dla mnie ta karta bardziej mówi, czegoś się nauczyłam, to czego ja doświadczyłam dzisiaj, z dziewczynami się czasami spotykamy online, mówimy o duchowości i obudziłam się z takim uczuciem dziwnym, poruszyło mnie coś, co jedna z dziewczyn powiedziała i tak się zastanawiałam, dlaczego mnie tak poruszyło, co to miałam pokazać i jakby cała fala za tym poszła, bo zaczęłyśmy o tym rozmawiać i to mi pokazało pewne rzeczy, więc tu jest jakby dla mnie ta karta mi nawiązuje do tego, czyli na bazie tego, co się dzieje, na, kontakt, na bazie kontaktów z innymi ludźmi i może też, no nie tyle porównywaniem się z nimi, co współ, współpracowaniem czy współ, e, odczuwaniem, współbyciem z innymi ludźmi, uczymy się pewnych rzeczy e, i one nas gdzieś prowadzą, one sprawiają, że stajemy się lepsi, tak? Że, że odnajdujemy w sobie też coś, co jest dla nas najważniejsze i to, co jest dla nas na najwyższym poziomie, jakby tak to bym to ujęła. E, Macie kartę słońca też, czyli tutaj jakby będzie naprawdę fajna energia w tym tygodniu, taka bardzo kreatywna. Pozwólcie tej właśnie swojej żeńskiej części, niech ona sobie tam działa i kreuje. Pozwólcie tej męskiej właśnie jakimś poczuciu własnej confidence, takiego, wiecie, ja jestem dobra w tym, co robię, ja dobrze tutaj, wszystko jest okej, tak? A czemu mi mak odwrócony wyszedł? No zobaczcie, mak odwrócony. Tutaj generalnie mówię o czymś takim, tak jakbyście by się bali, jakbyście się bali swoim życiem podyrygować, zadziałać. No bo mak jest czym? Mak jest kimś takim, kto Pojawia się w nim jakaś chęć, chce coś stworzyć i po prostu tworzy, jakby wysyła to do wszechświata. Ma już jakieś narzędzia na tym swoim stoliczku, tak? Tutaj żywioły go wspierają, bo jest i woda, i ziemia, i to powietrze, no nie ma ognia, ale ogień macie w buławach. <laughs> Ale te jakby elementy, to są, to są cztery elementy, tak? Można by to powiedzieć. Słuchajcie, i to jest coś takiego, że ona kreuje, ona tworzy. Zobaczcie, w ogóle ona ma tutaj też słońce, tak? W brzuchu. Że z tego poczucia własnej wartości, które tutaj mówię o tej energii męskiej, ona potrafi stworzyć coś naprawdę fantastycznego, tak? Bo słońce też jest energią męską. Czyli tak jakby w tym waszym kreowaniu to poczucie własnej wartości ma olbrzymie znaczenie. Tak mi się tutaj podkreśla, tak? Ale ogólnie fantastyczne karty, więc działać. Proszę bardzo. Tak? No. Polubcie, zasubskrybujcie. Zapraszam do zasubskrybowania nowego kanału. Uderzyłam rączką, tak? Link jest w opisie. Dobra, słuchajcie. Zapraszam oczywiście na czytania prywatne. Następne czytanie, proszę bardzo. Waszą kartą główną było Make a Mission. Statement for your soul. Zrób jakąś misję, coś zrób, jakby pójdź gdzieś. Zobaczcie, bo to jest, to jest góra mocy. E, trójkąt to jest działanie, też transformacja i wy idziecie, same trójkątne, wy, wy jakaś ścieżka was prowadzi znowu do tego działania. <laughs> Co to za tydzień w ogóle? Po tej pełni z baranem chyba. E, czwórka dysków, ajajaj. To jest ciekawa karta, to jest karta takiego, ja się zamknę, żeby za dużo nie kombinować, jakby ja się czuję bezpieczna tam, gdzie jestem, ja nigdzie nie idę, ja trzymam swoje skarby, nie? Hanged Muse, czyli e, wisielca macie. Macie księżyc, przepiękna karta. Macie asa materii, piękna. Tutaj proszę bardzo. No to są ciekawe karty w sumie, nie powiem, że nie. Mm. I rubelit. Nie mam pojęcia za kamień, może rubin. Passion and purpose, czyli pasja i cel. To jest to. No nie? Twoja, twój entuzjazm daje ci energię i motywację do pracy na mających wielkie znaczenie projektach, które są, dla, które są wartościowe, które są pełne wartości dla twojego serca. No właśnie, bo to jest takie...
Dosłownie słyszę, czego chce twoja dusza. Co jest czymś, co cię rozpala, co jest, w którym kierunku chcesz iść, jaka jest twoja misja. <laughs> Eee, jakieś znaki będą, więc może was będzie pchało na jakieś kursy, może was będzie pchało gdzieś w jakieś miejsca, do jakichś ludzi, żebyście pojechali czy coś. Ta karta mi mówi właśnie, nie bój się wyjść z, z tego domu, z ukrycia, z, nie bój się wydać jakieś pieniądze też. Tu jest karta zwycięstwa, e, albo inaczej tutaj w tym kontekście to bardziej czuję takie otwarcie się na coś, tak, na zewnątrz. Eee, Paź kapsów to jest, to może być jakaś postać, która się pojawi w waszym życiu lub energia, tak? Która mówi o tym takim, no to jest marzyciel, serduszko otwarte, wiecie, on wierzy we wszystko, wszystko jest możliwe, on to w to wierzy, wierzy w miłość, uczuciowość, to jest pełno czucia, miłości, to jest po prostu tak jakby ktoś was chciał nauczyć czuć, powiedzmy sobie szczerze. Jakbyście się mieli otworzyć też na to odczuwanie, patrząc całościowo. Jest jakieś zawieszenie, no właśnie, w jakiej kwestii jest zawieszenie, bo macie też asa materialsów, czyli też jakby się zaczyna coś, ale w związku z tym, że ono jest tak, tak w centrum, znaczy jak dla mnie w centrum, w takim miejscu bardzo istotnym ten zawieszenie, to mam takie uczucie, słuchajcie, że tutaj dopóki nie zaczniecie czuć, albo dopóki nie przyjdzie ten właściwy moment, to to po prostu się nie ruszy, tak, w, w tej materii. Nie pójdzie, w, bo materia to jest co? Materia to jest... Yy, materii mi się też działanie jakby mimo wszystko kojarzy, yy, takie działanie związane z materią, tak, ale, ale przede wszystkim to są, to są jakby dla mnie yy, wartości materialne, czyli ziemia, czyli yy, no, pieniądze, tak? A te pieniądze tutaj macie jednocześnie lęk przed wydawaniem i że ja nigdzie nie idę, żeby nie wydać, żeby nie czegoś nie ten, że ja muszę gromadzić, ja muszę pilnować, ja muszę... To jest takie, wiecie, nie? Yy, a jednocześnie mówi, jak poczujesz, że chcesz na coś wydać, to wydaj, wydaj z wdzięcznością, tak? I rób to, co kochasz, idź w tym kierunku, i szczególnie jeżeli to jest jakby związane z kierunkiem, który tobie pasuje, który jest dla ciebie odpowiedni. I wszystko to jest takie bardzo, jak to ująć, e, e, niekonkretne, no ale pewnie wiecie, o co chodzi. Ta energia żeńska, która mi tu też mówi, też z tym hangmanem, to jest takie, z tym wisielcem, to jest takie coś, jakby się wam chciał pokazać nowy sposób spojrzenia. Ta energia boska tutaj się pięknie tak... Ja chcę ci dać moc, znowu ten trójkąt, ja chcę ci dać działanie, ja chcę, żebyś ty coś zrobiła, ale tutaj masz ten moment zawieszenia, no masz, no jesteś w takim miejscu, jakim jesteś. Ten księżyc też mówi o czymś takim jak odpuszczenie, o takim czasie jakby, nie wiem, nostalgii, e, czasie rozmyślań, czasie e, rozmowy z, z księżycem dosłownie. Ona stoi, jakby się gapiła w ten księżyc i z nim rozmawiała. Czyli takiego odnajdywania w sobie kobiecości też może, oczywiście, bo to żeńska energia. Mm, ale no dobra, to mi tu brakuje jednej karty, słuchajcie. Brakuje mi jednej karty, która mi to wsadzi w całość, bo ja tu tak jakby nie czuję całości. Więc wezmę sobie jedną kartę. To jest wszystko takie porozprzestrzeniane, tak jakby się nie mogło złożyć do kupy. Może dlatego jest właśnie też to zawieszenie, bo wam brakuje jednego elementu, żeby to się mogło złożyć wszystko do kupy, tak?
No więc zobaczmy, bo tutaj jakby wszystkie narzędzia są. No i wypadło. No i macie, słuchajcie, piękną kartę. Piękną kartę. Foundation and Achievement, czyli baza, czwórka, dom. To jest pewnie, bo ten dziwne jest, ta, dziwne są te karty, jest takie niby tarot, a nie tarot. To jest na bazie tarota wyrocz, karty wyroczni i to właściwie musi być, patrząc na obrazek, czwórka, czwórka buław. A ta karta to jest fantastyczna, że tak jakby wy, tu wszystko jest co potrzeba, macie narzędzia, macie jakby otwartość, możecie się otworzyć, macie materialne jakby to może przyjść, to nie jest problem. I tutaj dogram tylko też, tylko dla drugiego kamienia, że tam po prostu było powiedziane, że wszystko się zbierze do kupy, jak będziecie mieli tę, tą bazę. Ta baza, ona musi być w was i wtedy wszystko inne się poukłada jakby, tak? Odnaleźć sobie bazę, coś, co jakby, gdzie możecie się osadzić, właśnie nie miejsce, nie inna osoba, nie jakaś, nie wiem, grupa, tylko musicie odnaleźć sobie tą bazę, żebyście z niej mogli czerpać i płynąć dalej, tak? Tak w skrócie, tak wam powiem. <laughs> Dobra, trzeci kamień już jest rozłożony, jak widać. Um, tutaj mówi o, po pierwsze, raw intentions, czyli takie intencje, które są bardzo surowe. Dopiero jakby się za, zaczynało klarować, czego wy właściwie chcecie, tak? I mam teraz inny ten. E, dobra, niech tak już zostanie. E, słuchajcie, to jest tak. Tak jakby dopiero początek, jakby coś chciało się wydobyć, tak? To dopiero jakby się w was kształtują te intencje i to, co chcecie, to, co chcecie w sobie stworzyć. Eee, ta tutaj królowa mówi mi o czymś takim jak jakbyście wypuszczali swoją mądrość w świat, tak jakby świat chciał, żebyście swoją mądrość wypuścili w świat. A jednocześnie tu jest jakiś lęk, lęk, który kompletnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, bo jest pokazane, że to jest tylko odbiciu, tylko w lustrze, to jest zamknięte, to nie ma nic wspólnego z tym, co jest faktycznie problemem, tak? Albo inaczej, tu może w ogóle nie ma żadnego problemu, się tylko martwicie. Ja powtórzę znowu, że są badania, że to, o co się martwimy, w dziewięćdziesięciu tam procentach się nie sprawdza w ogóle, tak? Mądrość taka, ta mądrość jest tutaj, ta mądrość, którą macie wysłać w świat, ona jest oczywiście wasza, ale ona też jest połączona, jakbyście byli połączeni z taką, im bardziej przekazujecie to w świat, tym bardziej ona się łączy z taką mądrością wszechświata, więc ten wszechświat was wspiera, żebyście mogli tej mądrości jak najwięcej rozsyłać w świat. To może, mogą być najbliżsi, a to może być gdzieś dalej, tak? Możecie sobie kanał na przykład na YouTubie założyć albo coś napisać. Macie też muz-, króla, króla monet i obudzenie. Tu jest ogólnie takie, ale też pokłon w stronę rozwoju, tak bym powiedziała. Tutaj jest ogólnie coś takiego, słuchajcie, Tak jakbyście byli w takim momencie przebudzenia, tak? Tutaj coś chce się, to serce, widzicie, zobaczcie, jak pięknie świeci z tego serca ten połączenie ze wszechświatem, tak jakbyście byli połączeni z wszechświatem poprzez serce. I ta, to serce jest jakby skup-, otwarte, skupione, to jest podstawa. E, ten wszechświat też jest jakaś właśnie przemiana, że zaczniecie, tu jest jakiś taki moment spokoju, ja czuję taki strasznie duży spokój i takie właśnie tak jakbyście sobie z czegoś zdali sprawę, tak? Taki moment wow. E, I pokłon w stronę tego bólu, który też właśnie może was nauczył czegoś w tej przeszłości, która może była ciężka, tak? I z tego czasami jeszcze się budzą jakieś lęki i coś, taki odruchowy strach jakby, który już jakby nie ma w-, e, możliwości funkcjonować w naszym życiu, bo to już jakby nasze życie jest inne, a jednak gdzieś tam z przeszłości te strachy, lęki się pojawiają. I taka właśnie też zagrożenie takie, ja się skuplę, ja się schowam, ja lepiej nie będę się ruszać i pokazywać. E, a tutaj mówi, że jest odwrotnie, że chce nadejść poczucie bezpieczeństwa, że to przebudzenie jest w drodze, że te lęki jakby odchodzą w przeszłość. Tu jest jakby takie mm, odnajdywanie siebie i swojej mądrości. Tu jest takie zaufanie, że ja mogę mieć dobrą przyszłość, tak? Tu jest coś przekształcane w was w tym tygodniu i otworzyć się na to po prostu zwyczajnie, bo chcę was wprowadzić w taki świat, zobaczcie, dobrobytu, taki ogród dobrobytu, gdzie jest pełno poczucia bezpieczeństwa, gdzie ja się czuję dobrze, a to nie może, wiecie, to poczucie bezpieczeństwa, ono nie wypłynie z nigdzie, z zewnątrz, to możecie wygrać w totolotka, to nic nie da. To jest coś, co w sobie trzeba w jakiś sposób nie tyle ukształtować, co odnaleźć i, i dzielić się tym z innymi, to jest też pokazane, bo to jest też na takiej zasadzie, że często jak my czegoś ciężkiego doświadczamy w życiu i potrafimy to w sobie przetransformować i odnaleźć jakieś sposoby, rodzaje, jakby sposoby, ale też ścieżki, które nam pomagają, żeby to, to przetrwać, żeby w tym życiu funkcjonować normalnie jak człowiek, to yy, tak jakby wszechświat też jakby chciałby od nas, żebyśmy się tym dzielili z innymi, czyli pomagali najbliższym, albo właśnie pomagali wręcz większej ilości ludzi, tak? Dzielić się tymi sposobami, jak sobie pomagać w życiu, jak sobie radzić z trudnościami, yy, dzielić się tą mądrością, którą my zdobyliśmy na bazie swoich doświadczeń. Yy, to mi od razu nasuwa też coś takiego jak, wiecie, buddyzm ogólnie nie jest, yy, to zawsze mnie fascynowało w buddyzmie, że to nie jest religia, to jest bardziej taka fizyczne spojrzenie na rzeczywistość. Oni, oni nie wymagają, żeby w coś wierzono, tylko oni tak naprawdę dają mnóstwo, mnóstwo narzędzi do tego, jak współpracować ze swoim umysłem tutaj na ziemi, żeby nam było łatwiej. Budda mówi wprost, życie jest cierpieniem. Ty masz odnaleźć swoje, ja ci daję narzędzia i ty masz odnaleźć swoje ścieżki, jak sobie z tym cierpieniem radzić, które może się pojawiać na każdym kroku wręcz, tak? I tutaj o to tutaj chodzi, bo tutaj nie chodzi o to, co się nam w życiu dzieje tak naprawdę, tylko o to, jak my na to reagujemy. To wszystko takie brzmi może dziwnie, ale to są bardzo podstawowe rzeczy, które są bardzo ważne, żeby sobie z nich zdać sprawę, a im bardziej jesteśmy w czarnej pupie, za przeproszeniem, dupie, tak powiem, tym trudniej jest nam to sobie w ogóle odnaleźć się w tym, ale jeżeli raz wyszliśmy z jakiegoś ciężkiego momentu, to każdy następny będzie łatwiejszy, tak? I tutaj o to chodzi, że w którymś momencie jesteśmy nawet w stanie albo mamy szansę dojść do życia takiego momentu, gdzie każde, każde cięższe zdarzenie y, będziemy już przerabiali zupełnie w inny sposób, właśnie na bazie tych swoich metod i, i narzędzi, które w sobie wypracowaliśmy lub przyjęliśmy od innych, ale jakby ustaliliśmy jako swoje, bo, bo tu nie ma czegoś takiego, że wiecie, jedna metoda jest dobra dla każdego. Każdy y, musi znaleźć swoją najlepszą rzecz, która jemu działa i dla niego działa, tak? I też w każdym, na każdym etapie naszego życia to będą inne rzeczy, tak? Więc tutaj jest tak jakby zachęta, żeby to sobie odnaleźć, że dzięki temu ta nasza, nasze życie może się przekształcić, zmienić, być inne, ale też żeby się tym, czego się już nauczymy dzielić z innymi, nie na siłę, nikogo nie zmuszać, nie próbować mu na siłę go zmuszać czy zmieniać, ale jeżeli ktoś do Was przyjdzie, to po- pozwolić mu, jakby pomóc mu, pokazać mu te narzędzia, które Wy już sobie wypracowaliście. Tyle i aż tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, buziaki.